Dzień dobry Państwu, Bojko Natalia z tej strony, kierownik działu analiz Finmex. Zapraszam do naszej porannej odprawy rynkowej. Dzisiaj zajmiemy się tematem inflacji w Stanach Zjednoczonych, bo jest to punkt na mapie dzisiejszego dnia makroekonomicznego pod względem i odczytów, i pod względem tego, co się będzie działo w ciągu dzisiejszej sesji. To, na co warto zwrócić uwagę na tą chwilę, to to, że rynek oczekuje, inwestorzy oczekują bardzo dużego spadku inflacji w Stanach Zjednoczonych. Pozwoliłam sobie zrobić ponownie taką mapkę, którą się posłużymy w celu omówienia właśnie procesów inflacyjnych, tego, co rynek oczekuje, tego, w jaki sposób może to zdyskontować i do czego całe te dyskonto może nas doprowadzić. Zacznijmy może od tego, że inflacja w USA jest bardzo wysoka praktycznie od całego 2022 roku. Początki sięgają 2021, natomiast dla nas najbardziej kluczową rzeczą jest to, że szczyt inflacyjny jest praktycznie za nami. Za nami z perspektywy poprzednich odczytów, natomiast być może przed nami z perspektywy stycznia 2023, gdzie większość banków centralnych, większość banków inwestycyjnych w swoich projekcjach i prognozach zakłada, że właśnie tam przypadnie moment, w którym inflacja osiągnie swoje najwyższe poziomy. Dla nas z perspektywy odczytów, które tutaj widzicie po środku, tuż poniżej Powella, dokładniej tych 9,1 to jest rekord tego roku, natomiast ubiegły odczyt za lipiec pokazał dokładnie 8,5% stopy inflacji w ujęciu rocznym. To nie jest dynamika miesięczna, to jest ujęcie roczne. Na tą chwilę, gdy spojrzymy sobie w kalendarz, gdy spojrzymy na większość prognoz, zakłada się, że inflacja, którą dzisiaj poznamy o godzinie 14:30, będzie sięgała 8,1%. Tak na dobrą sprawę, patrząc przez pryzmat przynajmniej 3-4 odczytów wstecz, jest zapowiadany bardzo duży spadek inflacji. Wielu analityków, tak jak widzicie też tutaj po samych prognozach, oczekuje tego, że inflacja naprawdę znacząco spadnie. Oczywiście są argumenty za tym, żeby spadła, są argumenty za tym, żeby jednak ten odczyt był trochę większy niż oczekiwane 8,1 i głównie oscylują one wokół sektora energetycznego, gdzie z dużym wskazaniem powinniśmy spojrzeć na stabilizację cen ropy w ostatnim czasie. Przypominam, że na ubiegły odczyt, który wyniósł 8,5 w kontekście 9,1 poprzedniego, właśnie bardzo znacząco wpłynęły ceny surowców energetycznych, które w tamtym okresie były w miarę stabilne, zatem tym razem również będą one brane pod uwagę. Natomiast pojawia się takie kluczowe pytanie, czy stabilizacja tych cen ropy, stabilizacja energetyków w tym okresie, w którym badaliśmy tą inflację, której odczyty dzisiaj poznamy, tak bardzo się zmieniła w kontekście poprzedniego odczytu, czyli 8,5, żeby aż nie wiadomo w jaki sposób tą inflację przynajmniej surowców energetycznych, ropy i paliw zmniejszyć. Być może tak, gdyż wówczas W lipcu oscylowaliśmy mniej więcej tam w granicach 195, 98, natomiast w tym momencie raczej bliżej 90, także wpływ surowców energetycznych na pewno zobaczymy. Gospodarstwa domowe, patrząc przez pryzmat zaciąganych kredytów, patrząc przez to, ile dochodu, ile gotówki mają obecnie do dyspozycji, te proporcje również się zmniejszyły do ubiegłego miesiąca, zatem możemy też zrobić sobie taką malutką prognozę, że faktycznie pod kątem właśnie gospodarstw domowych także widzimy ten mniejszy popyt czy mniejszą podaż pieniądza cyrkulującą w gospodarce. To są natomiast bardzo ogólne projekcje, bo wiemy, że na inflację wpływa cały szereg czynników i jedyne to, co my krótkoterminowo na tą chwilę możemy sobie zrobić, to porozmawiać, co będzie, jak rynek zareaguje, jeżeli inflacja wzrośnie i jeżeli spadnie. Żeby w pewien sposób uporządkować całe te rozważania, wydaje mi się, że takim punktem najważniejszym tych rozważań, do którego powinny one prowadzić, jest odpowiedź na to poniższe tutaj pytanie, które zawarłam, czy faktycznie wyższa inflacja bądź niższa, czyli czy inflacja wyjdzie poniżej, znaczy w okolicach 8,1, czy wyjdzie 8,5 jak poprzedni odczyt, zmieni decyzję Fedu. To jest kluczowe dla nas pytanie, bo wyłącznie to pytanie odpowie, w którą stronę pójdą rynki. Wydaje mi się, drodzy Państwo, tak jak też nie zawiodła mnie na EBC intuicja na Europejskim Banku Centralnym, to tym razem mam nadzieję, że też nie zawiedzie, choć wierzenie intuicji bywa złudne, natomiast oprę się jeszcze raz na niej. Szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że bez względu na to, czy zobaczymy odczyt 8,2, 8,3, 8,4, 8,1, nie będzie to miało jakiegoś większego znaczenia. Dlaczego? Rynki spozycjonowały się w 88% na podwyżkę 75 punktów bazowych. Do czasu tego posiedzenia, 21, które będziemy mieli w następną środę, minęły już 2 miesiące praktycznie. Cały sierpień nie mieliśmy posiedzenia. Rynki bardzo silnie dyskontowały swój strach recesyjny w dolarze. Bankierzy na fedowscy na Jackson Hole w tym tygodniu, w ubiegłym tygodniu mówili o konieczności zacieśniania. Mówili o tym, że Fed nie chce popełnić błędu, który popełniał <clears throat> w poprzednich dekadach, zaprzestając tego procesu, czyli zaprzestając podnoszenia stóp procentowych zbyt wcześnie. Także bardzo wiele skłania się ku temu, i ja raczej będę też się ku temu skłaniać, że bez względu na to, czy inflacja wyjdzie 8,1, 8,2, no może 8,0, już bym trochę gdzieś tam zrelokowała swoje oczekiwania, tak czy tak mało to zmieni wobec decyzji Fedu, bo to jest najbardziej kluczowe pytanie, jakie możemy sobie zadać. Co w związku z tą inflacją? Sam odczyt może w teorii wpłynąć faktycznie bardziej negatywnie, mniej negatywnie, krótkoterminowo na rynek. Natomiast dalej pozostaje kluczowe pytanie wobec tego wszystkiego, co to zmieni? W moim odczuciu ten odczyt nie zmieni za wiele pod kątem decyzji fedowskiej. Nie wiem, inflacja musiałaby wyjść chyba 5%, żeby cokolwiek, 5, 6, żeby cokolwiek to zmieniło. Natomiast Biorąc pod uwagę te krótkoterminowe uwarunkowania, czyli co się może stać wobec tego odczytu, warto powiedzieć, że oczekiwane to jest 8,1, czyli to jest nasza baza, nasz wypad, w którym będziemy sobie, że tak powiem, traktowali jako fundament do rozpoznania krótkoterminowego ruchu na inflacji. Jeżeli inflacja spadnie i tutaj spadnie po ile? W pierwszym wariancie spadnie poniżej 8,5, czyli ostatniego odczytu, no to tutaj nie spodziewałabym się jakiejś większej reakcji na rynku. Natomiast spadek poniżej oczekiwań, czyli 8,1, faktycznie może krótkoterminowo umocnić większość walut w stosunku do dolara i dalej ciągnąć te trendy antydolarowe, między innymi na surowcach, na indeksach, na rynku, czyli podtrzymać ten optymizm, który mamy na tą chwilę wpędzony głównie na indeksy. Przede wszystkim spadek poniżej tych 8,1 może dać taką wskazówkę dla Fedu do zastanowienia się, czy faktycznie aż tak silne zacieśnianie jest dalej potrzebne dla rynku. Natomiast, tak jak też tutaj napisałam, będzie to drugi miesiąc, w którym inflacja będzie spadała. Także Fed może się wówczas zastanawiać, czy na przykład kolejnego zacieśniania zrobić dużo mniejszego. Target, co prawda, taki fedowski, który jest gdzieś tam założony już od dawna na rynku, to jest mniej więcej 3,75% do 4, także jeszcze trochę miejsca na jedną podwyżkę 50 punktów bazowych. Jeżeli dzisiaj byłoby 75, jak najbardziej mamy, albo 2 po 25. Albo moglibyśmy sięgnąć tego trochę głębszego targetu, gdzie stopy nie byłyby już neutralne, już dawno wyszły w ogóle z pozycji neutralnych. Natomiast no, trzeba mieć na uwadze, że im głębiej, jest takie powiedzenie, natomiast nie pamiętam go dokładnie, nie chcę pomylić. Natomiast im głębiej z tymi stopami zabrniemy, tym oczywiście docelowe odwrócenie tej tendencji, kiedy będziemy mieli rekalibrację polityki monetarnej, czyli z zacieśniania przejdziemy na luzowanie, będzie głębsze, tak? Czyli też te spadki stóp procentowych będą bardziej intensywne. Natomiast, drodzy Państwo, jeżeli założymy sobie, że inflacja wzrośnie, co raczej jest dzisiaj mniej realnym scenariuszem, prawdopodobieństwo jest dużo mniejsze. Pytanie powyżej ilu? Jeżeli wzrośnie powyżej oczekiwanej, też nic się za bardzo takiego nie stanie. Raczej rynek powinien to odebrać neutralnie z racji tego, że odczyt i tak, i tak będzie niższy od poprzedniego, czyli powyżej 8,1, powyżej oczekiwań, gdy dostaniemy trochę wyższą inflację na zasadzie 8,3, 8,4, 8,2, raczej w moim odczuciu nic się nie zmieni, rynki będą trochę brnęły w dolarową retorykę. Natomiast kiedy ten wzrost będzie bardziej dolarowy, kiedy osiągnie powyżej 8,5, czyli powyżej tego ostatniego odczytu. Natomiast czy w tym wariancie, czy w tym, moim zdaniem retoryka Fedu się nie zmieni, tak czy tak o zacieśnianiu będziemy mówić i tak czy tak do zacieśniania tego wyższego, które na razie dyskontuje rynek, raczej dojdzie. Wątpię, że ten odczyt tuż przed posiedzeniem z ubiegłego tygodnia jakoś w przyszłym tygodniu jakoś to zmieni, dlatego też raczej dzisiaj w taki sposób nastrajam się na te odczyty inflacyjne. Co do samego kalendarza, jest w ogóle bardzo ciekawa Bardzo ciekawa dzisiaj zbieżność danych, bo dosyć dużo ich jest. Między innymi o godzinie 8 poznaliśmy już inflację z Niemiec, no i tutaj zgodna z oczekiwaniami wyższa od poprzedniej, co może sugerować, że wcale tak kolorowo dzisiaj na tym odczycie w Stanach nie będzie, choć raczej powinniśmy inflację niemiecką rozpatrywać w kontekście inflacji z strefy euro niż Stanów Zjednoczonych. Natomiast takie globalne tendencje w związku z łańcuchami dostaw są raczej zachowane. Idąc sobie dalej w głąb, jest za nami również stopa bezrobocia z Wielkiej Brytanii, no i tutaj poprawa prognozowana 3,8 jak poprzedni, rynek pracy jest dużo silniejszy niż się spodziewano, także reakcja na funcie, już nawet tutaj widzę, in plus jest, faktycznie funt nam wyskoczył o te kilkanaście, kilkadziesiąt pipsów do góry. Dalej bardzo istotne odczyt o godzinie 11 indeksu nastroju ekonomicznego według ZEW, no i te indeksy są już głęboko w minusach. Indeksy są tragiczne, zatem każda delikatna poprawa na indeksach może gdzieś ten taki recesyjny sentyment odsunąć trochę na bok i jeszcze dać tego doładowania dla indeksów. Natomiast najważniejsze odczyty dnia dzisiejszego, 14:30, inflacja bazowa oraz stopa inflacji. No i też powinniśmy właśnie w kontekście tej stopy inflacji spojrzeć sobie na inflację bazową, czy coś tutaj w ogóle się zmieniło. Na razie te prognozy są bardzo, można powiedzieć, rozdarte, bo między innymi albo wyceniają, że inflacja bazowa nam podskoczy jednak o 6,1 do 6,1%, czyli ta dynamika będzie trochę większa, albo utrzyma się na tym samym poziomie. Spadek stopy inflacji przy spadku inflacji bazowej byłby najbardziej takim optymistycznym, antydolarowym scenariuszem na tą chwilę. No i optymizm gospodarczy o godzinie 16 i na tym praktycznie się zamykamy. W ciągu dnia jeszcze o godzinie 10, czyli za godzinkę z groszami będzie przemawiał Bailey, także tych funtowych nastrojów trochę dzisiaj na rynku też może być, natomiast niedużo. Zobaczymy zresztą, co on takiego powie. No i zerknijmy sobie na rynki. Rentowności dzisiaj trochę nam spadają, co powinno dać złotu się odbić, parom jenowym trochę się umocnić. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że na razie te tak spadające rentowności to jest taka techniczna, raczej techniczna korekta w związku ze wczorajszymi wzrostami na rentownościach. Z takich geopolitycznych rzeczy optymizm wojenny trochę jeszcze podtrzymuje te rynki, trochę tego paliwa jeszcze do nich napłynęło w związku z kontrofensywą przeprowadzoną przez Ukrainę. Natomiast, no szczerze powiedziawszy, z mojej perspektywy jest to czynnik naprawdę krótkoterminowy, bardzo solidnie krótkoterminowy, który w pewnym momencie wygaśnie, a wraz z nim może wygasnąć cały optymizm, który został w związku z tym wprowadzony na rynki. No i widać to nawet po futuresach. Przede wszystkim na zielono sektor energetyczny, na zielono indeksy, na zielono większość par walutowych, oprócz dolara, czyli jeżeli już mamy wzrost na energetykach, mamy wzrost na surowcach i towarach rolnych, no to jest to informacja jasna, że słaby dolar sprzyja optymizmowi i raczej te scenariusze czysto recesyjne zostały odłożone na bok. Także na tą chwilę dosyć ciekawie to środowisko wygląda, dolar już bardzo blisko 108 przebicia 108 do dołu nadal oscyluje wokół swojej silnej strefy wsparcia, pomimo tutaj zmniejszenia zaangażowania w długie pozycje na dolarze. Dalej tutaj perspektywa wzrostów jest jeszcze bardzo, bardzo realna i bardzo solidna. Przejdźmy sobie do wykresów. Pary walutowe, jak wskazałam, trochę nam odskoczyły w związku z poprawą nastrojów. Euro-dolar na razie się mieli w okolicach swoich stref podażowych, mniej więcej przy 1,01585. Ta kluczowa strefa podażowa znajduje się tutaj najwyżej, czyli mniej więcej już tutaj przy 1,02. Całkiem nieźle, bo już przynajmniej z 200 pipsów od parytetu. Tu jest najbardziej kluczowa strefa podażowa, czyli gdzie mogą być zakumulowane zlecenia sprzedające, które obserwowaliśmy mniej więcej w tym miejscu. Przy kolejnym podejściu one tutaj również mogą gdzieś się znajdować. Strefy popytowe dużo niżej przy 1,01135 mniej więcej tutaj, choć zobaczcie, że one były już potestowane kilka razy i jeszcze to nie jest taka bardzo, że tak powiem, żywa strefa popytowa z racji tego, że ten ruch, który tutaj obserwujemy na razie jest mizerny i raczej nie świadczy o tym, że jest tu dużo zleceń zakumulowanych. Dolar do jena trochę nam spada w związku ze spadającymi rentownościami. Jen delikatnie się umocnił na większości par walutowych, między innymi do Australijczyka do jena. Tu sobie spojrzymy właśnie z tej mniejszej perspektywy. Euro do jena, funta do jena. Obserwujemy mniej więcej skorelowane ruchy na większości par walutowych. Dolar generalnie słabo, bardzo fajnie ten wykres wygląda w ogóle do franka i tutaj w kontekście potencjalnych zmian na inflację jest bardzo dużo miejsca, żeby ten dolar sobie wobec właśnie franka szwajcarskiego odskoczył. Także bardzo ciekawa para do potradowania przy odczytach inflacyjnych, no bo dosyć głęboki, solidny zjazd w tym momencie tutaj zaliczyliśmy. Jeżeli chodzi o funta, widzicie ten wyskok do strefy podażowej, którą sobie wczoraj oznaczyliśmy, idealnie ta strefa nam odreagowała co do kropki, co do pipsa, tak powinniśmy powiedzieć, fajnie odreagowała. No i ten wystrzał na bazie silniejszego rynku pracy. Silniejszy rynek pracy, większa możliwość do wprowadzenia większych podwyżek, także w Wielkiej Brytanii. Złoto na razie dosyć płasko, indeksy również zawisnęły po swoich wczorajszych wzrostach. Jedyne, co mnie martwi, drodzy Państwo, to jest taka struktura tych wzrostów. Wzrosty generalnie utworzone z takiego trendu, szczególnie takich malutkich świeczek, to są takie wzrosty, które bardzo jest łatwo wymazać. Także w obliczu dzisiejszych bardzo ważnych danych, no te indeksy mogą się zachować różnie, szczególnie amerykańskie, między innymi US30, jak widzicie, te wzrosty nie są takimi wzrostami pełnymi, że mamy impuls, korektę, tu bardzo, można powiedzieć, bardzo się wymieszały te dwie struktury ze sobą trendu. Natomiast zobaczymy, jak to się rozłoży w ciągu dnia. Patrząc po większości par walutowych, nawet po krypto, na razie po 22 300 bitcoin, odreagowanie dolarowe widać na całym rynku i optymizm jest widoczny. Dzisiaj oczywiście ten optymizm może być trochę zatarty przez odczyty inflacyjne, natomiast to, na co trzeba bardzo kluczowo zwrócić uwagę w całych tych odczytach inflacyjnych, to jest ich wpływ na To jest ich wpływ na decyzję Fedu, bo jeżeli decyzja Fedu się w kontekście tego nie zmieni i nie będziemy, że tak powiem, widzieli wpływu innych odczytów na Fed, na przykład bardzo niskie odczyty nie wpłyną na ich decyzję. Rynek dalej będzie twardo stał na straży 75 punktów bazowych, no to szczerze powiedziawszy, ja tutaj nie wróżę jakiegoś, że tak powiem, wielkiej zmiany trendu, jeżeli chodzi o dzisiejsze posiedzenie. Także warto o dzisiejsze odczyty. Także warto na to uważać. No i przede wszystkim przy odczytach zastanowić się, jaki realny wpływ mają one na tą chwilę na najbliższe posiedzenie 21 września. Także dziękuję serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Jutro spotykamy się oczywiście o tej samej godzinie, o godzinie 9 na YouTube. No i omówimy sobie dzisiejsze odczyty w Stanach. Także dzięki serdeczne i do zobaczenia jutro.